Cześć, mam na imię Jarek i chciałbym przybliżyć Wam działanie platformy My Over czterdzieści. Korzystam z treningów umieszczonych na tej platformie już od kilkunastu tygodni i widzę znaczącą poprawę w mobilności mojego ciała. My Over czterdzieści to zestaw kompleksowych i jak najprostszych w wykonaniu ćwiczeń, opracowanych przy współpracy i wymianie wiedzy fizjoterapeutów, masażystów, trenerów osobistych oraz instruktorów jogi i pilates. Ćwiczenia te wykorzystują naturalne mechanizmy ciała w kształtowaniu dobrej postawy sylwetki, poprawy ruchu w stawach, niwelowaniu bólów pleców, barków i kolan. Dodatkowo zapewniają uczucie relaksu i odprężenia. A teraz wyjaśnię Wam, jak korzystać z programu My Over czterdzieści.
Wejdź na stronę w w w kropka my over forty kropka p l. W prawym górnym rogu znajdziesz napis Zarejestruj się. Kliknij na niego. Wpisz wszystkie swoje dane. Imię, adres e-mail. Ustal hasło, które ma minimum sześć znaków, którym od tej pory będziesz logował się do strony. Potwierdź hasło, wpisując to samo co powyżej. Zaznacz swoją płeć. Kod jest to pole nieobowiązkowe, ale możesz w tym polu wpisać numer czterdzieści czterdzieści czterdzieści. Wtedy weźmiesz udział w losowaniu comiesięcznych akcesoriów treningowych. Przeczytaj regulamin. Następnie potwierdź zapoznanie się z nim. Zobaczysz film dnia. Kliknij na film, a zostaniesz przekierowany, abyś mógł wybrać swój plan subskrypcji. Wybierz swój plan treningu na jeden miesiąc lub trzy miesiące lub dwanaście miesięcy. W przypadku trzymiesięcznej opcji Twój codzienny trening jest w cenie pięćdziesięciu czterech groszy. Tak dobrego treningu w tak niewielkiej cenie na pewno nie znajdziesz. Następnie kliknij pole Subskrybuj. Wpisz numer karty płatniczej lub kredytowej, datę ważności i jej kod C V C. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz zrezygnować bez żadnych opłat. A teraz rozpocznij z nami trening.
Wszystkie nasze poprzednie odcinki znajdziesz w zakładce Tydzień treningowy. W zakładce Kategorie możesz sam zdecydować, którą część ciała chcesz ćwiczyć lub z którym trenerem. Mamy nadzieję, że nasza strona jest prosta w obsłudze i przyjemnie Ci się z niej korzysta. Nasza wizja. Zdrowi, sprawni i szczęśliwi po czterdziestce. My Over czterdzieści budujemy na wiedzy i doświadczeniu wielu specjalistów. Przy tworzeniu programu ściśle współpracują ze sobą fizjoterapeuci, masażyści, trenerzy osobiści oraz instruktorzy jogi i pilates. Instruktorzy My Over czterdzieści są przeszkoleni, wykwalifikowani i posiadają uprawnienia do prowadzenia treningów potwierdzone właściwym certyfikatem.
Patrzymy w przyszłość z optymizmem. Opieramy się na wiedzy, doświadczeniu i znajomości potrzeb klienta. Mam nadzieję, że platforma My Over czterdzieści spełni Wasze oczekiwania treningowe. Pozdrawiam i zapraszam do ćwiczeń.